Drodzy seniorzy, dziś mamy dla Was naprawdę ważną wiadomość, która dosłownie wstrząsnęła całą Polską. Sejm podjął decyzję, która może wpłynąć na życie milionów obywateli, zwłaszcza osób po 60 roku życia, i to nie są żadne plotki ani spekulacje. Mówimy o oficjalnie ogłoszonych zmianach, które już teraz budzą ogromne emocje w mediach i społeczeństwie. Czy chodzi o emeryturę, może o nowe dodatki, a może o zmiany w systemie zdrowotnym lub podatkowym? Jeden jest pewny, to decyzja, której nikt się nie spodziewał, a jej skutki mogą być odczuwalne szybciej, niż nam się wydaje. Wyobraźcie sobie, że po latach pracy i odkładania składek nagle pojawia się nowa regulacja, która wpływa na wasze wypłaty z US-u, dostęp do świadczeń albo przynosi nowe ulgi finansowe, które wcześniej były nieosiągalne. Tak to nie tylko szok, ale i nadzieja dla wielu z was, którzy liczyli na sprawiedliwość i konkretne wsparcie ze strony państwa. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się dokładnie, czego dotyczy ta decyzja Sejmu, co się zmienia i co to oznacza konkretnie dla ciebie, seniora emeryta, osoby bliskiej wiekowi emerytalnemu. Odpowiemy też na najczęstsze pytania, rozwiejemy wątpliwości i powiemy, co należy zrobić, żeby nie stracić, a wręcz zyskać na tych zmianach. Zostań z nami do końca, bo te informacje mogą okazać się kluczowe, zwłaszcza jeśli chcesz być na bieżąco i zadbać o swoje bezpieczeństwo finansowe. A jeśli cenisz rzetelne informacje i chcesz wspierać nasz kanał, kliknij łapkę w górę. To dla nas ogromna motywacja, żeby dalej przygotowywać dla Was takie treści. Zaczynamy świetnie, kontynuujmy więc ten temat. Spokojnie i krok po kroku, tak by wszystko było jasne. W dzisiejszym filmie omawiamy decyzję Sejmu, która naprawdę zaskoczyła wszystkich, i to nie tylko ekspertów czy polityków, ale przede wszystkim zwykłych ludzi, takich jak ty i ja czy nasi sąsiedzi. W końcu to my odczuwamy skutki decyzji podejmowanych w Warszawie najbardziej. Tym razem nie chodzi o jakąś drobną poprawkę czy kosmetyczną zmianę, ale o fundamentalne przeobrażenie w systemie świadczeń, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki państwo wspiera seniorów. Zacznijmy od tego, co się dokładnie wydarzyło. Sejm ogłosił nową ustawę, która, jak się okazuje, obejmuje rozszerzenie wsparcia dla osób starszych i wprowadzenie mechanizmu, który może zwiększyć wysokość miesięcznych świadczeń już od początku przyszłego roku. Tak dobrze słyszysz, to nie są jakieś odległe plany. Kiedyś tam tylko realna zmiana, która ma wejść w życie lada moment. I choć nie wszyscy jeszcze zdają sobie sprawę z powagi sytuacji, to w kuluarach już mówi się, że będzie to jeden z najważniejszych aktów prawnych tej kadencji.
Ale co to właściwie oznacza dla ciebie, jeśli jesteś emerytem lub osobą zbliżającą się do wieku emerytalnego? Otóż nowa ustawa wprowadza automatyczny mechanizm korekty świadczeń dla osób z niższymi emeryturami, czyli tych, którzy przez lata zarabiali mniej lub pracowali w mniej opłacanych zawodach. Państwo wreszcie zauważyło, że wiele starszych osób ledwo wiąże koniec z końcem, mimo że przepracowali całe życie. Czy to nie jest niesprawiedliwe? Oczywiście, że jest, dlatego ta decyzja, choć spóźniona, budzi nadzieję. Wyobraź sobie teraz seniorkę z małej miejscowości, która przez 40 lat pracowała jako kasjerka lub sprzątaczka. Po tylu latach uczciwej pracy dostaje świadczenie, które ledwo wystarcza na opłaty, jedzenie i nagle pojawia się zmiana, która zapewnia jej stałą miesięczną podwyżkę, bez składania żadnych dodatkowych wniosków, bez biurokracji, bez kolejnych kolejek w zysk ogromna ulga. Dla wielu z Was to może oznaczać po prostu mniej stresu, mniej liczenia grosza do grosza, możliwość kupienia lepszych leków, zrobienia większych zakupów albo po prostu oddechu, ale co ciekawe, ta decyzja nie ogranicza się tylko do pieniędzy. Nowa ustawa zawiera również zapis o rozszerzeniu dostępu do bezpłatnych usług zdrowotnych dla osób powyżej 70 roku życia. Chodzi o konkretne procedury i badania, które do tej pory były poza zasięgiem wielu seniorów ze względu na koszty. Teraz mają być dostępne za darmo, a państwo pokryje koszty w całości. Czy to oznacza, że wreszcie będzie można pójść do okulisty czy ortopedy bez półrocznego oczekiwania lub konieczności płacenia prywatnie? Taki jest właśnie plan. I wiesz, co to jest ten moment, kiedy wielu seniorów poczuło, że ktoś wreszcie ich wysłuchał, że to nie tylko młodzi, aktywni zawodowo są ważni dla polityków, ale również osoby starsze, które przez dziesięciolecia budowały ten kraj. Wreszcie mówi się o was nie tylko przy okazji wyborów, ale realnie z troską i powagą. I chociaż wiele osób ma prawo być sceptycznym, bo przecież obietnice słyszeliśmy już nieraz, a to jednak fakty mówią same za siebie. Ustawa została przegłosowana, podpisana i ma konkretną datę wejścia w życie. Warto też wspomnieć o jeszcze jednej bardzo istotnej zmianie, która pojawiła się w tej decyzji Sejmu. Likwidacja tez pułapki dochodowej. Dla seniorów pracujących na emeryturze, co to oznacza? Do tej pory wiele osób obawiało się dorabiania, bo przekroczenie określonego progu mogło oznaczać utratę części świadczenia. Teraz to ma się zmienić i osoby, które chcą być aktywne zawodowo nawet na emeryturze, będą mogły to robić bez obaw o obcięcie wypłat. To świetna wiadomość dla tych z Was, którzy czują się na siłach, by dorobić, pomagać w lokalnych firmach czy prowadzić własną działalność. Jednak nie wszystko jest takie różowe. Musimy szczerze powiedzieć, są też głosy krytyki. Niektórzy ekonomiści ostrzegają, że budżet państwa może nie wytrzymać tak dużych zobowiązań finansowych. Inni mówią o ryzyku inflacji, która może zjeść część zysków z nowych świadczeń. Ale z drugiej strony, jak długo mamy czekać? Jak długo seniorzy mają być pomijani, traktowani jak ciężar, a nie jako zasłużona grupa społeczna? Może wreszcie nadszedł moment, by inwestować w ludzi, którzy przez lata inwestowali w ten kraj. To wszystko pokazuje, jak złożona i emocjonalna jest ta decyzja, bo to nie tylko ustawa, to również symboliczne przyznanie racji tysiącom starszych osób, które przez lata walczyły o uznanie i sprawiedliwość, a teraz zamiast pustych słów pojawiają się konkretne działania. Wiemy, że niektórzy z Was mogą mieć pytania, kiedy dokładnie ruszą wypłatę, czy trzeba coś zrobić, żeby skorzystać z nowych przepisów. Otóż w większości przypadków wszystko zostanie wprowadzone automatycznie. ZUS ma już przygotowane systemy, które pozwolą na przeliczenie i wdrożenie zmian bez angażowania seniorów w dodatkową papierologię. To naprawdę dobra wiadomość, bo przecież nikt z nas nie chce biegać z wnioskiem po urzędach, ale jeśli ktoś nie jest pewny, czy kwalifikuje się do podwyżki lub ma pytania dotyczące zdrowia i nowych świadczeń, warto udać się do lokalnego oddziału ZUS-u lub zadzwonić na infolinię. Tam powinniście otrzymać wszystkie szczegóły. I pamiętajcie, nie dajcie się zbyć. Macie prawo do jasnych informacji i godnego traktowania, bo ta zmiana, ta ustawa jest dla was. Na koniec chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Niezależnie od tego, czy decyzje Sejmu spełnią wasze wszystkie oczekiwania, czy nie, to jest ogromny krok w dobrym kierunku. To dowód, że głos seniorów zaczyna się liczyć i że warto mówić głośno o swoich potrzebach, bo tylko wtedy coś się zmienia. Dlatego jeśli uważasz, że takie informacje są ważne, że warto wiedzieć, co naprawdę dzieje się w Sejmie, co wpływa na twoją emeryturę, zdrowie i codzienne życie, kliknij łapkę w górę, to drobny gest, ale dla nas ogromnie ważny sygnał, że te tematy powinny być poruszane częściej, głośniej i odważniej. A jeśli chcesz być na bieżąco z każdą kolejną zmianą, która dotyczy seniorów, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, dzięki temu nic cię nie ominie, a my będziemy mogli dalej dostarczać wam rzetelne, sprawdzone informacje bez politycznego bełkotu, bez pustych obietnic, tylko to, co naprawdę się liczy. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie, macie prawo do szacunku, bezpieczeństwa i spokojnej starości. I razem możemy sprawić, że to prawo będzie wreszcie respektowane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.